Siema, z tej strony majuubi, a zapraszam was na kolejny odcinek Saints Row. Lecimy sobie do naszego punktu, czyli ogarnąć toksyczne odpady, które będziemy mogli zutylizować w naszej firmie, tak żeby nikt nie widział, że coś jest nie halo. Nagrywam odcinek za odcinkiem, więc dużo się nie zmieniło od wczoraj. Wciąż jedziemy w stronę zachodzącego słońca. Poświęciłem parę minut na to, żeby znaleźć sobie tutaj te kolejne warownie do spalenia, ale kurde, nie ma ich tam nigdzie, nie umiem ich znaleźć. Nie, może jeszcze nie odkryłem pewnego elementu, albo muszę wejść do innej misji, żeby to ogarnąć. Ewentualnie jeszcze sobie kminiłem, że może być sytuacja taka, że potrzebuję z tym gościem napaść na pociąg, żeby odkryły mi się kolejne jakieś elementy gry. Jakby jest taka możliwość, ale do końca nie jestem pewien. Później to będę sprawdzał. Teraz mamy kilka innych rzeczy do wykonania. Chciałbym wykonać na pewno to oraz może te wszystkie tam zagrożenia usunąć z okolic z naszej warowni Krakena. No i zbliżamy się bardzo szybko nawet do naszego punktu, gdzie są toksyczne odpady, czyli tam jest jakaś firma, którą może potem będziemy mogli, wiecie, sprzedać, jakby sprzedać, jako że powiemy, ej, oni usuwają nielegalnie odpady toksyczne u nas, więc zróbcie coś z nimi, bo oni trują środowisko, a my jesteśmy święci, a święci nie trują środowiska. Więc różnie może być. Mamy też około 60 tysięcy oraz możemy sobie w sumie ściągnąć cały hajsik, który tutaj mamy. Poproszę, ile tu mamy? 7... nie wiem w sumie ile. Mamy 73 tysiące aktualnie, także jest dobrze. Więc będziemy mogli na pewno coś wybudować. Ale czy ja nie potrzebuję jakichś warunków spełnić, żeby coś tam budować? Chyba nie. Na pewno warunek to jest taki, że potrzebuję około 100 tysięcy zarobić. Mamy skasowany rozgłos i mamy już firmę. O, patrzcie tutaj. Bęk. Dobra. Boom. Jazda na dachu. Ej, czy to mi się teraz liczy jako jazda na dachu? Boom.
Awesome.
Posąg kwietnej ostrogi. No dobra, niech będzie.
I need to get liquored up now.
Do auta. Bo wiecie co? Walić to. Tam się przejdziemy. 100 metrów to nie jest dużo. Na rowerach się niestety jeździć nie da. Ostatnio to sprawdzałem, ale nie dało się wejść. W ogóle nie wchodziła postać w żadną interakcję z czymkolwiek dookoła. Dobra, co tu się dzieje? Co mam tu zrobić? Czy mam tu podjechać jakąś specjalną ciężarówką?
Bright Future Disposal.
Dan, there's no truck here.
What do you mean there's no truck? Are you at the right place?
Tak, stary.
Yes, there's a busted up barrel and some green stuff, but no truck.
Zdecydowanie.
I don't know what to tell you. It's got to be around there somewhere.
Fine. I'll have a look around.
Don't touch the green stuff.
Okej. Nie dotykaj niczego zielonego. Dobra. A kto to mi tu postawił?
Ta hell, gdzie może być ciężarówka z toksycznymi odpadami? Wydaje mi się, że za tą skałą mogłaby być. Albo nie. Znaczy myślałem, że to będzie dobry strzał, tam też w sumie nie widziałem żadnej ciężarówki. Na ogół pokazuje to tak, jakbym miał zejść do podziemia. Gdzie może być ciężarówka z toksycznymi odpadami? Na parkingu? Bo co to jest za miejsce? Czy to jest jakiś tor? Okej, tutaj też nic nie widzę. Jak nic do wody to ktoś zlewa. Zestaw do jazdy terenowej? Nie, dziękuję, nie chcę zestawu do jazdy terenowej. Ja sobie idealnie radzę w terenie moją super furą. Moim cabrio. Tam jest jeszcze jakaś ścieżka. O, dobra, są ślady. Znalazłem. Wysiadamy. No, wysiądź, wysiądź, wysiądź. Okej, to są radioaktywne odpady. Normalnie mi w słuchawkach zaczęło trzeszczeć. Beczki z toksycznymi odpadami są niestabilne. Jeśli zaczną wybuchać, jedź najszybciej jak potrafisz. Zapłatę otrzymasz tylko za beczki dostarczone w nietkniętym stanie, a duża prędkość może pomóc w ustabilizowaniu pozostałych beczek. What?
Dan, it's me. I found the truck.
Oh, that's great. Bring her on in.
This transport fee better be worth it.
Oh, trust me, we got a sweetheart deal.
The barrels don't seem very secure back there.
Okej, to się może źle skończyć.
Yeah, you gotta be super, super careful. That shit is volatile.
Ten czas jest niestabilny, czyli co, mam jechać szybko, ale stabilnie?
As long as the barrels don't leak, you're fine.
Da się jechać szybko i stabilnie, tym bardziej po pustynnym terenie?
And what if they leak?
Then you better haul ass on down here so we can dump those barrels fast. Either that or say your prayers, I guess.
Dobra. Jadę, mam normalnie włączone taką prędkość. 300% mojej prędkości. Czemu one zaczęły migać śmiesznie? Czemu one zaczęły tak śmiesznie migać? O co chodzi? Ale nikt mnie chyba nie zacznie teraz ścigać, nie? Dobra. Zamiast w auta wolę wjeżdżać w ludzi. Co też nie jest za dobre, bo mnie zacznie policja za chwilę gonić. Ale tam się mi ogólnie ten licznik ładuje, więc zabicie człowieka nie jest zbyt wiele warte, spójrzmy. Ej, to w ogóle takie punkciki, że to nie widać ani nic. Dobra, ludzi pełno, tu jakiś motorek.
Stay calm.
Zachowaj spokój, dobra. <gasps> O nie.
Bright future.
We're leaking toxic waste, Dan.
Oh boy, you better get down here fast or this ain't gonna end well.
Ej, dobra, nic się nie Okej, jedna się uwolniła.
I'll be there soon.
O kurwa. Nie, nie. Dobra, lepiej w ludzi, łatwiej w ludzi. Na pewno stabilniej. Ja mi się nawet wydaje, że jak w człowieka to jest amortyzacja. <gasps> Straciłem beczkę. Gościu. Co tam się w ogóle stało? Dwa. Wypierdalaj.
Chcesz zareportować, że właśnie typ jedzie z toksycznymi odpadami?
Keep it together, truck.
Ja pierdolę. Niestabilność. Mega wysoka. Mega wysoka. Spierdalać. O nie.
Come on, just get to the van.
Wypad! Popsuliście mi mój cały plan. O kurwa. To tak nie działa. Myślałem, że jak wysiądę, to się jakoś zablokuje.
Oh, that's not good.
Już. Nara. Dobra, nie ma opcji. Serio, psy?
Oh, man.
5. Dobra, ja bym chciał po prostu to już sprzedać. Tak na razie to wszystko wysypuję chyba na ulicę, nie?
Ooh, shit. Stop that shit!
4. Zahaczyłem jeszcze jakieś gówno. No.
Hell yeah, just leave her right there, boss. Those orders keep rolling in.
Dobra, kurwa, ale żeście mnie wkurwili teraz.
I'll update the map with all the new locations.
Wypierdalaj.
Is it safe to have all that toxic waste just out there in the city?
Masz. Chciałeś? To masz. Wy też, kurwa, świecące ludziki.
Oh, no, not at all. That stuff can turn people into radioactive homicidal maniacs. Be careful out there.
Też chcesz? Masz, łap. Łap całą moją miłość. Jeszcze, jeszcze ci dam. Wy też jeszcze chcecie? Macie, kurwa, nie będę wam oszczędzał. Bum, X z granata. Bang.
They had no chance.
Dobra, zwijamy się stąd. Bez sensu. Dobra, do naszego traka, znaczy no już do naszego traka, ale jestem zły, myślałem, że mi się uda dowieść wszystkie, ale jakiś gość nas zadzwonił, policja zaczęła nas ścigać, wszystko poszło nie tak jak miało. Cały mój plan, wszystko co chciałem zrobić, straciło jakiekolwiek znaczenie. Nara. Hi! A nie. O nie. Panowie. Ale mnie wkurwiacie.
Nice one.
Wy też. No! Zdychanko, jaki telefon? Zadzwoń do matki, się pożegnać lepiej.
Got one here.
No, dziękuję, do widzenia. Uuu, tirem jeszcze nie jeździłem. Czy ktoś tu jedzie już mnie ścigać? Chyba nie. Chyba zrezygnowali. No i dobrze, mają szczęście. No, jestem na ogół trochę smutny, że mi się nie udało tego ogarnąć do końca. Ale tutaj mamy jeszcze jedną ciężarówkę, którą możemy sobie tak naprawdę wykonać. Która jest o wiele, o wiele bliżej punktu, do którego byśmy chcieli dojechać. I jako następne, Boże, zbadaj tajną historię. No za to jest punkty, za to jest hajs, więc też byśmy mogli to robić, ale ja to może jakoś między odcinkami będę robił, już tak bardziej sam dla siebie. Ale to dzwoni.
Here goes nothing.
Bum. A ile ja dostaję od beczki? Jest to gdzieś powiedziane? Daj. Bęk.
Dobrze. I teraz tutaj zawracamy. Siup, siup, siup. Dobrze. Wszystkie 12 beczek dowiezione na miejsce. Że tak powiem, spłaciłem swoje grzechy. Co jest? O chuj ci chodzi? Że zaparkowałem, ziom?
We've got a leak.
No serio? No.
Right future disposal.
Dan, we've got a leak.
Move, move, move!
Mamy przeciek? Już nie mamy żadnego przecieku.
Hit your burners, pilot!
I'm on my way.
Okej, ja już to odłożyłem.
That's good right there, boss.
Okej, jestem szybszy niż ta gra. Dobrze, to mapa czy misje? Może wejdźmy sobie w te misje, zobaczmy, co jest w tych misjach. Tu jest przejażdżka po pączki, wybierz misję, idole smole, śmole. Idole śmole, no dobra. Wytrop paczki, które jakiś dupek ukradł ci spod drzwi, 2,5 tysiąca. Nóż taki jak z telesprzedaży. Ej, to nas jara, to chcemy, to robimy. Dobra, auto. Auto mi daj.
Hey, did you bring the packages in?
What packages?
One's by the front door. Shit, I think someone stole them.
Oh, fuck no. I'll be right there.
On serio zostawił paczki dla nas? Po prostu je tam zostawił przed drzwiami. Zero zainteresowania. Boże, i licz tutaj na przyjaciół. Dobra, to są takie super, super fury. I nie chcę tym jechać, bo te auta są, może wyglądają fajnie, ale na ogół jest to mega shit. Nara, dzięki za furę. Jednak się do czegoś przydajecie. Czemu w tych vanach ciągle, w tych Gibraltarach leci jakaś taka muzyka klasyczna? Że Gibraltar? Naprawdę ciężkie słowo do wymówienia. Uuu. Ej, tego Nuclear Blasta to byśmy mogli sobie włączać, jak właśnie jak te toksyczne odpady wywozimy. 500 metrów do celu, tam był śmietnik. Kurczę, mogłem sobie go wybrać. Ej, właśnie, jak... Aj. Bo chciałbym stuningować jakiś samochód, ale to jeszcze musimy wykonać kilka misji dla JR-a. Ja to mam fioletowe samochody. He, to śmieszne.
Kevin, run me through what happened.
Siemka.
I got a delivery notification text with a picture of some packages by the door, but by the time I went to get them, they were gone.
The mail carrier can't have gotten far. Let's track him down and see what happened.
No to let's see. A nie, nie chcę, chyba wolę... Tu jest taki fajny sedanik. Chociaż ten Gibraltar wygląda o wiele lepiej. Jak ona się tam tak prześliznęła przez cały ten samochód? Ej, on tutaj jest dopiero 100 metrów odjechał. Czy on będzie uciekał przed nami? Tylko żebym go nie przejechał. Siema.
Siemanko, siemanko.
Can I help you?
You just delivered packages to the old mission church.
Ten głos nie pasuje do tego typa totalnie.
What happened to them?
One of your people took 'em. Some fella wearing pink.
Pink? It's the fucking idols. They stole our shit.
Which way did they go?
They ran off over there.
No to go dorwiemy. 300 metrów? Niedaleko. Dobra, Kev. Wbijaj do fury. I jedziemy. Takie kurcze, takie rapsy nam się... Taki dark beat nam się załączył odrobinę. Gdzie jesteście? Gdzie jest nasz cel?
What the hell did we order anyway?
Maybe it's my Krucyfit workout DVD? I want to get me some Jesus abs.
I hate workout fads.
Nienawidzę tych dziwacznych treningów. Z krucyfiksem? Nie wiem, teraz za bardzo nie ogarnąłem, o co chodzi. Udaj się do baru. Co oni robią w barze? Prędzej u jakiegoś tego, nie?
Hey, fuckers! Give us back our boxes!
Gdzie są moje paczki, dziwko? Bęk! Ej, to nie jest idol. Dobra, to są rzeczy. Gdzie są moje paczuszki? Kasa, kasa. Okej, oni tego nie mieli.
Box is full of knives.
Oh, right! It's the knives Nina and I ordered off that infomercial.
I hope the number of knives isn't a measure of how upset you were.
What? No. The guy on TV was just a really good salesman. Come to think of it, there should be way more boxes than this.
O Boże, to jest wtedy, co mieliśmy taki dół i zaczęliśmy zamawiać po prostu noże.
They might be nearby. Let's check the alley.
O, fajny kabriolet. Znajdź ocalałego idola? Chwila. Ej, Kevin, ty to masz po prostu umiejętności teleportowania się niesamowite. Gdzie on jest? Ja stąd za szybko odchodzę, ja za bardzo biegam. Chwila. To ty? Dobrze, gdzieś tutaj powinien zostać jakiś zwłok. Gdzie jest idol, który przeżył?
This don't concern you.
Tutaj? O, siema.
I got places to be.
Hehe. Elo. Git jest? Czy nie? Kevin. Ogarnij się odrobinę, proszę cię. Dobra, tu nie ma żadnego ocalałego. Z tej strony?
Money is just numbers on paper.
Gdzie jest cholerny ocalały idol? Kevin, ty tak biegasz, denerwujesz mnie. Te motory to mają takie nawet spoko. Czy to jest telefon? Czy tam jest zamontowany telefon? Typ się nagrywa, jak jeździ. Dobra, tutaj nic.
Just what I fucking needed!
Też nic. Obawiam się, że coś popsułem. Za szybko odszedłem stąd.
Gang activity out of control, man.
O, tu jest jakiś typ. Ty wyglądasz jak ci idole.
How can I trust someone who says I have trust
Możemy pogadać.
Don't hassle me, bruh.
issues, eh?
Woo, setting some high scores today.
No momentami to ja nie czaję tego, co tu się dzieje. Gdzie są...
Mine, now!
Oh fuck.
That does it.
Tego nie chciałem zrobić. Widzicie tu kogoś? Gdzieś? Gdzie? Oj. Dobra, to jest dobra okazja, żeby przetestować sobie pauzę w action.
Ain't bothering nobody.
Także zaraz wracam. Chyba.
Knives Nina and I ordered off that infomercial.
Dobra. Chyba pauza działa.
I hope the number of knives isn't a measure of how upset you were.
I to nawet nieźle. Dobra, zobaczmy, co się teraz stanie.
What? No. The guy on TV was just a really good salesman.
Jestem w tym miejscu, nie odchodzę stąd.
Come to think of it, there should be way more boxes than this.
They might be nearby.
I co się stanie?
Let's check the alley.
Sprawdźmy na ulicy. Dobra, tu jest jakiś typ. Znajdź ocalałego idola. Tu jest jeden, który w sumie zniknął. Tam są idole. Tu byli poprzednio jacyś. Tu są jacyś goście, oni sobie chodzą. Siema. Mogę sobie pogadać czy coś, nie?
We fight as one!
What the hell? Ci tu zaczęli walczyć. Dobra, nie widzę tutaj żadnego idola, z którym mógłbym porozmawiać. To jest jakiś sklep. Znajdź ocalałego idola. No to jest jasno powiedziane, że muszę go tutaj szukać, ale gdzie kurde mam go znaleźć? Dobra, tutaj w skrytkach go nie ma nigdzie. Tam jakiś gościu płakał. Co też mi za bardzo nie ułatwia zadania. Nie! Gdzie jest jakiś ocalały idol? Tylko jednego potrzebuję. Znaleźć tego typa i go dojechać. O, tam ktoś leżał. Who the fuck are you? Dobra, zaraz tam wrócimy. Tu jest jakiś idol jeszcze. Siema. Nie, nie pogadacie ze mną. Dobrze. Nie chcę ze mną. Dobra, wiem, już wracam. Tutaj gdzieś na dachu może być? Na dachu raczej nie, ja tam nie mam się jak na ten dach dostać też. Więc czemu mieliby mi go umieścić na dachu? Gdzie jest ten pieprzony idol? Tu jest!
Hey, where the hell are my boxes?
Boże, siema!
Fuck your boxes! Where are my FBs? I've been waiting for you assholes to bring me my nugs!
Why don't we check the FBs?
Co?
Nugs do sound good.
So, why'd you buy so many knives? I mean, this seems a bit excessive.
No co? Miała depresję.
Eh, retail therapy. You look for something to make you feel better, one knife leads to another, and boom, you've got like a billion knives.
I bum, nagle masz ich miliard. <laughs>
Fuck. I'm sorry I made you guys so mad. I didn't mean to.
Whoa, whoa, Kev. We were never mad at you.
O Boże, laska z mieczami.
Upset about the situation.
Nie lubię.
Also, we really like knives.
Bum!
We even got you one.
He, nara. Chyba tą laskę z mieczami też już pokonałem, czy nie? A nie, ona tam jest, patrzcie. Rzuca to. No.
Bęk, kurde. No. Tylko niech ci to zejdzie. To zobaczysz dużo bólu. <laughs> Hehehe, kurde. Ej, typie. No. Pykło mi to, pykło mi to. Tutaj mamy idoli, zabierz paczki idolom. Jeszcze jedna leży sobie tutaj. Czy to wszystko to są noże?
Yeah, we're still missing some.
But seriously? I guess there's an Idol's hangout we can check out.
Które bierzemy? A weźmy białe. Będzie nam fajnie kontrastować, to jest chyba bardziej nawet taki ekri kolor. <clears throat> O, to nawet jest, wszystko jest niedaleko. Ej, czy jak ja tam wjadę? <laughs> Ja ich tam dojadę. Ja tam po prostu ich zniszczę teraz.
It was a group effort.
O kurde, jeszcze policjanta przyjechałem do tego wszystkiego. Uuu, gruby wjazd. Elo. Bęk. Zróbmy to na dachu. Dobra. Robienie tego na dachu było słabym pomysłem.
Anyone else need ammo?
Elo, typie. Tu jest jakiś typ, który jest... O kurde, mega dokokszony. Co ten gościu? Stary, ja wciąż cię widzę. Mój zmysł podpowiada mi.
I always had it.
Bang! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dajcie mi tu jakąś... Tom, ta może być. Ale siadło.
Try that on me!
Hell yeah. O nie. O nie. Dobra, masz. I. He, łap granata. Ciulu. Bęk. Bęk. Dobra. O nie. To jest nielegalne. Ej, tak się nie zachowują, kurde. Mamy normalnie się strzelać, a nie z pięściami. Co tu? Z czym do ludzi? Gościu, takie uniki? <gasps> Ale mnie to denerwuje. Dobrze, paczuszki. Wszystkie moje paczki, wszystkie paczki moje są.
The enemies are that way.
Yo, Kevin.
I think that's all the knives we ordered.
Myślałem, że on mi ukradł paczkę, nie?
Look, Kev, that one's for you.
Oh my god, is that an Oni chef's knife?
O.
You guys are the best.
<laughs> Dostał super nóż. Jejcie, jaki podjarany, idole śmole. Dobra, coś się dzieje, coś się dzieje. Mamy jakieś misje kolejne wykonane. 3000, wróćmy do kościoła. Nóż taki jak z telezakupów. Trzeba to od razu pod kościołem. O nie, nie jestem. Ale robię tak. Bęk, mapa. Mamy 80 tysięcy. Wątpię, żebym coś tam mógł kupić. Nie wydaje mi się, żeby mi teraz było na cokolwiek stać. No ale za chwilkę zobaczymy. Może jednak tam coś mega taniego uda się zrobić. A jeszcze przy tym wszystkim potrzebuję tutaj to. Jeździec biesa.
Ukończ wszystkie sygnały Dustlandera dla warowni Krakena. Kurwa, ja to miałem zrobione, po prostu nie wierzę. Ale lipa, dobra, teraz to już nic z tym nie zrobię. Idziemy na górę, w następnym odcinku się tym zajmiemy, Krakenem, naszą warownią i tym wszystkim tego biesa i tak dalej. Wszystko będziemy ogarniać. Dobrze, nasze najbliższe sąsiedztwo będziemy sobie
We all need more karaoke in our lives. Waiting for my shot.
rozbudowywać. Mamy Chalupa Cabra, Eurakabator, 100 tysięcy, 100 tysięcy.
I could do this forever.
Chuj, nie stać mnie na nic za bardzo. Dobra, weźmy sobie to, wybudujmy. Kasa 30 tysięcy. Stroje ekipy, znak, no i pewnie pieniążki będą mi przychodziły z tego, nie? No nie ma tego złego, ale czy ja nie muszę teraz jakiejś misji wykonać dla nich? Ogólnie fajnie, fajna ta grafika tego potworka tam jest.
All right, so here's the plan. We open a monster taqueria and call it Chalupacabra. But we don't just sell food. We take over the entire drug distribution network in Santo Ileso. Here, it's all about the food trucks. My friend Chuy knows the business inside and out. And he makes a killer michelada. He'll show you how it works.
All the traffic in town moves through four trucks. Weenie, Twisty, Sammy, and the King.
Nothing a few rockets and a Molotov can't fix.
True. Or we could steal each truck and all its product and put it to work for us.
Even better. Where do these guys roll?
I've got Jimmy following the King right now. I'll put you in touch.
Dobra, i na pewno to zrobimy. Od razu, szybki plan. Co robimy później, co robimy później. Trzeba to trochę zweryfikować, ponieważ gdzieś tam z fabułą się stanąłem, bo chyba ostatnie dwa odcinki w sumie nic nie zrobiłem, aczkolwiek z drugiej strony robiłem przygotowania do fabuły. Nieistotne. Zrobiłem to tak, w następnym odcinku pojedziemy sobie tutaj do tej naszej warowni, gdzie mamy już wszystko praktycznie zrobione i spotkamy się z mistrzem gry, żeby ogarnąć tą naszą warownię Krakena i może dojedziemy Gwen, co by było nawet fajną zabawą i myślę, że będzie mega interesujące. Jako następną rzeczą byśmy musieli zacząć wykonywać te misje dla naszych przedsiębiorstw, bo to by miało chyba nam robić... Wykonaj przekręt w Maria. Dobra, tutaj mamy jakieś różne, różne rzeczy. Czy jak ja to kliknę, to mi tam coś wyskoczy? Nie. Miałem nadzieję, że tam jest jeszcze więcej. Nie wiem, co to znaczy więcej. Wykonamy wszystkie tutaj te ciężarówki, nie ciężarówki. Ale to gdzieś tam jeszcze w następnym odcinku, ewentualnie w jakimś bonusowym odcinku, o ile uda mi się go taki nagrać. Więc będzie trzeba trochę tą mapę przeczyścić z tego wszystkiego. Też mamy kilka śmietników do ogarnięcia tutaj wszędzie, one gdzieś tam sobie leżą, stoją, plus te wszystkie wiatraki, które też będziemy musieli sobie porobić. A na ten moment bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!